No cześć. Dzisiaj omówimy buty Paul George 4. Robimy opening tych butów. Ja jeszcze ich nie otwierałem pudełka, dopiero kurier mi je przyniósł. Więc jaram się niezmiernie. Bardzo chcę je zobaczyć. Ostatnie buty, na które się tak hypowałem, które mam, to LeBron 17 Future Air. Od tamtej pory nic tak ciekawego do mnie nie przyszło, więc zaczynajmy. Po pierwsze, pudełko. Zwykłe pudełko. Nic ciekawego. Paul George 4. Rozmiar. Jestem szczerze powiedziawszy zawiedziony. Spodziewałem się czegoś dużo bardziej ciekawego. Może jakichś nawiązań do Gatorade i tak dalej. Ostatnio w ogóle pudełka mnie zawodzą z butami. Papier. O, podwójny papier. I to już jest pełne. O, pełne zaskoczenie z podwójnym papierem, niekoniecznie pozytywne. No i mamy te dzieciątka. Powiem wam, no, że są ładne. Naprawdę są ładne. Naprawdę jestem pod pełnym wrażeniem. I tutaj w podeszwie środkowej mamy po długości poduszkę Zoom, no, poduszkę R i jestem ciekaw trakcji. Zdecydowanie jestem ciekaw trakcji. Niech złapie ostrość, ale jeśli mnie pamięć nie myli, nie pamiętam takiej gumy u nikogo. Jest dość twarda, więc myślę, że... O, naprawdę jest twarda. Myślę, że granie w nich na dworzu nie będzie stanowiło problemu. Naprawdę tutaj ze smaczków tutaj na języku mamy znaczek Gatorade'a, kiedy odsuniemy. Tutaj sznurowadła możemy chować pod półprzezroczystym materiałem. No, powiem, że but niekoniecznie wygląda na but koszykarski. Dla mnie wygląda jak but taki treningowy typowy. No ale powiem, że wizualnie jest kozaczek. Naprawdę. Tutaj z tyłu bardzo fajny efekt robi ta połyskująca część, ten zapiętek. Naprawdę bardzo ciekawe. Tutaj na dole złapię ostrość.
Łap ostrość. Nieważne. Tutaj mamy czwóreczkę, co nawiązuje, że to jest czwarty model Paula George'a. Tutaj w podeszwie mamy prześwitującą poduszkę. To można dotknąć. No, mięciutka w miarę. Tutaj swoosh na wewnętrznej stronie i na zewnętrznej jest kozakiem. Tutaj są takie pododawane efekty jakby bąbelków powietrza. Wiadomo, Gatorade i tak dalej. No naprawdę bardzo fajna rzecz. Jestem ciekaw, jak te sznurowadła będą się spisywać i czy ten ekspres nie będzie przeszkadzał, ale no powiem wam, bucik kozak. Premiera jest dzisiaj. Zastanawiam się, znaczy kiedy to oglądacie, to już wiecie. Ja wrzucę ten film we wtorek. Dobra, niech będzie we wtorek. Ja go dostałem buty 17 i bardzo na to liczyłem, że wrzucę je od razu, ale zachowajmy kolejność. Tutaj mamy trzynasteczkę jeszcze od Paula George'a, PG13. Naprawdę buty są bardzo ładne. I dzisiaj już pewnie je wezmę na halę, zacznę je już dzisiaj testować, ponieważ no dawno nie jarałem się tak na żadne buty. Naprawdę. Naprawdę bardzo dawno nie jarałem się tak na żadne buty. Myślę, że designem nie przypasują każdemu. Zdecydowanie. Wiem, że poprzedni model trójeczki miał wielu fanów. Ja byłem długo takim, może nie hejterem, ale niezbyt dużym zwolennikiem tych butów. Jednak tak jak wspominałem w odcinku z Dejmami, z czasem moja antypatia do tych butów się zmniejszyła. Te Paule George są naprawdę kozackie. Jeśli oglądacie to i jeszcze są na Nike'u, wizualnie polecam. Polecam, bo 17 miały wejść i z tego co widziałem, to już chyba weszły. Przepraszam, nie sprawdzałem, bo byłem tylko w pracy i <laughs> przyszedłem odebrać od kuriera paczuszkę. Jestem bardzo ciekaw tych butów. Jestem ciekaw, jak one będą leżały. Czy one naprawdę... Ponieważ tutaj ja jestem przede wszystkim ciekawy stabilizacji tego buta, bo przy kobikach zawsze mam trochę cykora, że sobie coś podkręcę, a te też wyglądają bardzo szybko, chociaż podeszwa jest naprawdę gruba i wydaje się, że będzie dawała naprawdę dobrą responsywność i naprawdę stabilizację fajną, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Dlatego to jest opening, a Recenzję tych butów zobaczycie za jakiś miesiąc, może coś takiego, muszę je ograć i to sporo, ponieważ nie wrzucam recenzji butów, w których nie gram, bo to by była głupota. Dobra, wielkie dzięki. PG13 wydał swoje czwarte buty i są kozackie, te w wersji z Gatorade'em. Na razie.